Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ziomcy dwa jeden i dziś pokażę wam pięć dwa C P. Dobra, no to to jest drugi odcinek z serii NosTale i wraz ze mną jest Konrad, który mi dzisiaj będzie pomagał w czasoprzestrzeni. No to już wchodzimy, no i robimy ją. W poprzednim odcinku pokazałem, jak wydrobić bursztyn wody. No i teraz po bursztynie wody mam pięć dwa czas, czasoprzestrzeń, którą nagram też. Bursztyn ognia też nagram. Chyba. Bo po tym, bo to, po tym C P chyba będzie bursztyn ognia. Ale nie wiem. Dobra, mniejsza z tym. Robimy czasoprzestrzeń. Teraz to tak odcinki będę nagrywał trochę na szybko, ale za tydzień to już to tak trochę, no nie będę nagrywał, tak. Będzie jeden się pojawiał, nie wiem, na jakieś dwa tygodnie. Bo dzisiaj tylko tak nagram te dwa, tak to już będę powoli nagrywał. Ale za to ferie dużo nagram. Chyba z, z osiem, nie wiem. Bo to jest trochę mało czasu. Musimy szybko kitować. Tutaj jak widzicie, przesyła mi się ten odcinek taki, co bursztyn wody drop, dropiłem. Niedługo się prześlę, to, to będę drugi nagrywał. Chyba tutaj trzeba? Nie znam tej mapki, tej C P. A jeżeli przegramy, to jeszcze raz będzie trzeba robić. Oczywiście pozdrawiam tego Konrada dwanaście.
Bo mi dużo pomógł, ponieważ ustawił mi tutaj punkt, żebym się tepnął, ponieważ nie mogłem tutaj przejść do tej czasoprzestrzeni, bo mnie po prostu zabijały stwory. Więc go pozdrawiam bardzo serdecznie. No jak widzicie, skończyliśmy czasoprzestrzeń. No i to chyba było na tyle z tego odcinka. No to to już koniec tego odcinka. Jeśli wam się spodobało, to dajcie łapkę w górę. Zapraszam do kolejnych. Nara.